Pampary!
To mam talent iść.
Ja.
The Voice of Poland.
Cześć, siemano, dzisiaj kolejny odcinek z remontu przyczepy. Jademy teraz wyginać blacha na burty. Blacha 1,5 mm. Burty, tak jak godołem wcześniej, 50 cm. Jedna warstwa, druga tak samo. Agatka też jest, siemano. No, jadymy do takiego jednego pana. Na YouTubie mi napisał już właśnie, że mo burty do sprzedania, znaczy blachy do sprzedania. No ale one były do mnie trochę za małe i dogadałem się z nim, że mi fajnie wygnie ten trapez taki. No i myślę, że pozwoli tam coś nagrać, to nagromy też, jak to będziemy wyginać. No, jadymy autem od mojej matki i ojca, moich rodziców, Suzuki. No, ja nie mam hoka w moim Seacie i to jest taki problem, że muszę zawsze pożyczać albo od dziadka, albo od rodziców. Dobra, trzymcie się, do zobaczenia za chwilę. Pa, pa. No i tam te milimetr czy dwa to tam. Co?
To już możemy nawet mi się szlifować. No i tak bym ta profil dopasowywał do blachy.
Aha.
No.
To mam talent.
Ja.
The Voice of Poland.
Dobra, no. Tu już są skompletowane blachy. Podłoga będzie z trzech arkuszy złożono. Co zespawia. Tu mam burty. Obejrz, jak to fajnie wygiął. Elegancko. I jedna sztuka metrowo na burta półmetrowo kosztuje u niego 25 zł. No to kurde strasznie tanio. Oglądałem na internecie, to nawet po 4 dychy są. Tu postępy z przyczepką. Mam aktualnie zrobione hamulce. Nie działał zawór. Wsadziłem zawór z cyklopa. Z cyklopa niby działał, ale też nie działało, bo nie hamowało dali. Powietrze schodziło. Musiałem rozebrać ten zawór, wyczyścić go. Nie chodziła tam taka gumka, to zamykło to wszystko. No i teraz już jest. Tu węże z Zenoxa, zamówiłem końcówki. Pokażę wam, jak otwierałem paczka, co tam było w tej paczuszce. VIP.
Paczka VIP. VIP. Zamówiłem sobie w Zenoksie, tak widzicie. Otworzymy. Jak to jest zaplombowane. To co? Prima sort. Ogień z rury, przód do góry. Rachunek. Dobra. Długopisik. O tutaj. O, dwa złącza. Nieźle. To już będzie na jedno, ale fajnie. Do dwa to okej. Dobra, widzicie, paczka fajna. Tyle. Wąż też, gitara. No dobra. Tu jeszcze został odpad, z tego zrobimy te trójkąty. 24 arkusze. Wszystko będzie git malina. Jak się poskłada, to podoba mi się burta. Będzie dużo bardziej ten sztywniejszy niż, no tego już nie przegnę, niż zwykła prosta blacha. Z tym jeszcze będzie dużo roboty, bo to jest ciężki. Trzeba trochę skrócić, bo za długi to wypolił. No dobra. Nic nie zrobimy. No to by było na tyle. Agata tam siedzi z dziadkiem, godo. No to trzymcie się do następnego odcinka. Na razie. Piona.